Wybieram dziś miłość do siebie ponad misję ratowania kogoś, kto nie chce być uratowany. Uczę się, że największą siłą bywa odejście, a nie trwanie za wszelką cenę. Pozwalam innym mieć ich własne rany i nie biorę odpowiedzialności za ich decyzje. Widzę, że mogę kogoś kochać i jednocześnie wiedzieć, że muszę odejść, by ocalić siebie. Przyjmuję światło, nawet jeśli na początku razi i odsłania prawdy, których wolałam nie widzieć. Słucham swojego ciała, bo ono nie kłamie i mówi mi, kiedy ma dość, w końcu je szanuję. Odkładam maski i role, aby powoli odkrywać, kim naprawdę jestem. Jestem obecna, autentyczna i wolna, nawet jeśli dopiero uczę się to odczuwać. Patrzę w lustro i widzę osobę, która wybrała własną historię zamiast cudzych oczekiwań. Uzdrawiając siebie, tworzę nowy wzór dla siebie, dla innych i dla tej małej mnie, która chciała tylko być kochana. Dziś daję jej to, czego zawsze potrzebowała, swoją czułą obecność. Tym jednym świadomym oddechem zaczynam nowy rozdział mojej cudownej podróży przez życie. Polub, skomentuj, prześlij dalej.